Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niektórym z Was już opowiadałem, słyszeliście w pogadankach podczas zawierzenia Matce Bożej o mojej przygodzie ze świętym Andrzejem Bobolą, ale dla tych, którzy słuchają tego pierwszy raz, opowiem jeszcze raz. Otóż, kiedy pojechałem na Ukrainę, zabrałem ze sobą relikwię świętego Andrzeja Boboli, którego uważam za swojego takiego osobistego patrona podczas mojego pobytu na Ukrainie. I nierozważnie nosiłem jego relikwie w kieszonce tutaj na sercu, ale kiedyś podczas gry w piłkę te relikwie wypadły mi i zginęły w trawie. Kiedy się zorientowałem, byłem już w domu. Za późno było, żeby wracać na to miejsce, gdzieśmy grali. Następnego dnia poszedłem i szukałem i bardzo mocno się natrudziłem, ale tego dnia też nie znalazłem. Kolejnego dnia nie znalazłem i dopiero na trzeci dzień szedłem sobie i tak obiecuję świętemu Andrzejowi, święty Andrzej, jeśli znajdę twoje relikwie, to mówię, nowennę odmówię to, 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 tamto. I tak naobiecywałem mu i rzeczywiście relikwie tego dnia znalazłem. Wracam radosny, ucieszony i tak sobie myślę, oj Krzysiu, Krzysiu, jakiś ty głupi, jakiś ty nierozsądny, mówię. Kiedy zginęły ci relikwie, fragment ciała człowieka, którego Pan Bóg, który już jest święty, którego Pan Bóg pozbiera, chociażby był w pył roztarty, chociażby był spopielony, to Pan Bóg da mu to ciało. I ty tak wiele naobiecywałeś. Mówię, a kiedy ginie dusza twojego brata czy siostry, która jest jeszcze zagrożona potępieniem, która jest zagubiona, co ty obiecujesz, co ty Panu Bogu dajesz, żeby tę duszę sprowadzić do Boga? I taką lekcję dał mi święty Andrzej Bobola, żebym bardziej skupił się na tym, żeby szukać ludzi, tak jak on to czynił. Bo widzicie, dziś chcę wam powiedzieć o tym heroicznym wysiłku świętego Andrzeja Boboli, który polegał na tym, że on poszedł do ludzi W ziemi pińskiej, tam na Podolu, tam na wschodzie, w tych bagnach, w tych lasach, gdzie mało kto docierał w ogóle. A on poszedł do tych wiosek, które były gdzieś tam za górami, za lasami, które, które nie miały ani cerkwi, nie miały ani katechety. Nie, po prostu ludzie nie umieli czytać, pisać, niewykształceni, ale też przede wszystkim bez wykształcenia religijnego. I kiedy Andrzej Bobola poszedł do nich, mówił im o Panu Bogu, katechizował i pewnie tak jak święty Franciszek Salezy, który tak ubolewał, że mówi, gdyby ci, którzy siedzą przy biurkach, ci magistrowie, doktorzy, wyszli i zaczęli nauczać, to pewnie więcej by dobra zrobili niż zdobywaniem tytułów naukowych. I święty Andrzej Bobola, chociaż był bardzo wykształcony, chociaż był z, ze szlachetnego rodu, chociaż spotykał się z wielkimi tego świata, choćby przypisuje się mu napisanie ślubów Jana Kazimierza, czyli tego tekstu, który odczytał sam król. I był i na dworze królewskim, i po różnych jakby pałacach tego świata się też znajdował, ale poszedł do tych ludzi opuszczonych, zaniedbanych. Poszedł, aby ich do, powiedzieć im o Panu Bogu. Poszedł do tych, do których nikt się nie wybierał. I szukał, i znajdował, i spowiadał, i chrzcił, i wiązał węzłem sakramentalnego małżeństwa. I ktoś tak mówi, że był duszochwatem, że nawracał z prawosławia na katolicyzm. Ale słuchajcie, jeżeli ktoś mówi o Panu Bogu, jeżeli ktoś mówi Ewangelię, to czyż ludzie za nim nie pójdą i nie będą się pytać, kto to jest. Ja kiedyś, będąc na Ukrainie, spotkałem takiego cygana, który był pastorem, protestantem. I kiedyś on tak mówi, mówił mi tak na ty, mówi tak, wiesz co, mówi, gdybym ja w swoich początkach, kiedy przyszedł do mnie ktoś, kto byłby katolikiem i powiedział mi o Chrystusie, to ja prawdopodobnie zostałbym katolikiem, ale przyszli do mnie protestanci i dlatego teraz ja jestem protestantem. Bo ktoś do mnie przyszedł i powiedział mi o Jezusie. Święty Andrzej Bobola tak właśnie robił. Szedł po prostu i mówił o Chrystusie. I to był jego główny interes, główna jego polityka, główny temat zainteresowań. Nie poboczne sprawy, nie politykierskie sprawy, ale przede wszystkim zbawienie dusz. Kochał Polskę, miłował Polskę i za nią też oddał swoje życie.
Mówił o tym, że jest Polakiem, mówił o tym, że jest katolikiem, za wiarę katolicką, ale przede wszystkim za duszę, za dusze ludzkie, bo jedna dusza ludzka jest nieśmiertelna i jest u Pana Boga drogocenna, warta całej krwi Chrystusa. I dziś siebie i was pragnę zachęcić do tego, abyśmy jednak wychodzili, wychodzili do ludzi. Ja cieszę się, że mogę z wami kontaktować się za, za pomocą internetu, ale wiem jedno, że nic nie zastąpi żywego spotkania, tego spotkania w cztery oczy, kiedy można się na siebie popatrzeć, kiedy można razem być blisko siebie, kiedy można poklepać się po ramieniu, kiedy można razem spożyć posiłek, kiedy można razem porozmawiać o, o swojej wierze, kiedy można razem pomilczeć, pomodlić się, kiedy można po prostu być. Święty Andrzej Bobola był między ludźmi, był z ludźmi, był między nimi. Jakby wszedł między te owce, tak jak Jezus Chrystus. Szedł i nauczał po miastach i po wioskach, i po pustych miejscach, i gdzieś po, w pustkowiach siadał, a przychodzili do niego ludzie, żeby słuchać o Królestwie Bożym, żeby słuchać o zbawieniu, żeby słuchać tych przypowieści, które opowiadał. Dlatego dziś siebie i was jeszcze raz mobilizuję i zachęcam do tego, abyśmy mimo tego, że możemy się kontaktować przez internet, ale przede wszystkim, żebyśmy nie zaniedbali tej podstawowej relacji, relacji spotkania z drugim człowiekiem i żebyśmy sobie nie wybierali. Ten to przyjmie Ewangelię, a ten to nie przyjmie, ten to bardziej jest godny tego, żeby mu głosić Ewangelię, a ten to pewnie to, to, to dobrze mu tak, że tak jest, jak jest. Nie, do każdego człowieka Jezus nas posyła. Idźcie, idźcie i nauczajcie wszystkie narody, naucz, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święty Andrzej Bobola przejął się tym właśnie zawołaniem, zaproszeniem Jezusa, tym nakazem misyjnym Jezusa. Idźcie i głoście wszelkiemu stworzeniu. Święty Franciszek mówił nie tylko do bogatych, nie tylko do biednych, ale mówił też i do zwierząt. Jego znane kazanie do ryb, do ptaków. Całemu światu głoście Ewangelię. I to jest zawołanie i polecenie do mnie i do ciebie. W tych trudnych czasach, kiedy czas jest tak bardzo krótki, powinniśmy tym bardziej głosić, modlić się, bo wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Niech święty Andrzej Bobola zawstydza nas ciągle, zawstydza nas i tym, ile potrafił wycierpieć dla Jezusa, jakie męki potrafił znieść, ale też jeszcze bardziej właśnie tym zapałem apostolskim, To ten zapał apostolski, który pchnął go do, właśnie w te bagna, w te wioski gdzieś tam zagubione w lasach, który kazał mu pomagać chorym w Wilnie na epidemię, który nie bał się pomagać zakażonym, chorym, który dzielił się tym, co miał z potrzebującymi. Niech On nas ciągle mobilizuje do tego, aby iść. Iść i głosić Ewangelię ubogim. Drodzy bracia i siostry, na czas tej nowenny i na wasze apostolstwo, który każdy z nas może podjąć w tym środowisku, w którym żyje. Niech nas błogosławi, niech da nam wyobraźnię miłosierdzia, tak jak Jan Paweł drugi mówił, żebyście mieli wyobraźnię miłosierdzia. I na to wam błogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.